Hej, cześć, witajcie, z tej strony ja, Spodi, i witam was w kolejnym odcinku, może trochę nietypowym dla niektórych, ale dzisiaj zagramy sobie w Sims. Tak sobie myślałem, co przyjść na kanał przez długi czas, no i pomyślałam, że może akurat Simsy. No i tak, robimy Simsy. Aha, dobra. Najpierw oczywiście pewnie w tym odcinku stworzymy sobie po prostu Sima naszego. Pewnie się zastanawiacie, stworzymy jednego Sima czy dwóch? Jednego. Dlatego, bo bardzo trudno jest... Wiecie, o co mi chodzi, nie? Bardzo trudno jest ogarnąć kilku simów i mi to idzie naprawdę słabo. No i dzisiaj sobie ogarniemy naszą rodzinkę, znaczy naszego sima. Myślę, że takie to jest takie smętne. Najpierw to... Albo czekajcie. Może, o właśnie, może bluz. A nie, bo bluzy są tutaj słabe. Jakieś polo są... Bluzy, marynarki, jeszcze jakieś można, nie? Ja takie coś? Ej, takie coś jest kozak. Te spodenki są super, tylko jakby były innego odcienia, to by... O, właśnie, to by się nawet pasowało dobrze. Dobra, zacznijmy głową się. Zacznijmy od tego, że usuwamy jak zawsze twarz i na pewno robimy, żeby tutaj nie było, ale ja po prostu wolę jakby mam białego sima. Łatwiej mi się na to patrzy, dobra. Znaczy chodzi mi o to, jak mu się fryzura dopasowuje. I może nie wiem, jakbym takie różowe włosy. Ach nie, nie, to zaraz tutaj na pewno nie. Tylko że to muszą być jakieś ogarnięte wtedy różowe włosy. Oczywiście ja nie robię siebie ani nikogo, tylko ja po prostu robię jakiegoś tam sima. Po prostu dajmy kategorie krótkie. O. Taki nie, taki. Ej, taki byłby kozak. No chyba takiego zostawimy lub jeszcze taki. Ej, no dobra, takiego zostawiamy, dobra. Szczerze to nie wiem, podoba mi się ten sweterek. Trochę niech zejdzie waga. I trochę mięśnie. Oczywiście rozszerzamy ramiona. Dobra. Nie no, nawet kozak jest taki sweterek. Może bym te spodnie zmienił na inny kolor. Ja jakby róż... O. Takie. Wiecie, ja nie jestem ogólnie, to tak, taka też ciekawostka o mnie, jestem bardzo słaby w dobieraniu stroi. Naprawdę. Jestem tak słaby w dobieraniu stroi. I teraz dajmy chyba nastolatka. Wiecie dlaczego? Bo będzie mieć ciekawe rzeczy na pewno. <coughs> Co to jest? Mogę wiedzieć? Co to jest? Weźcie, ludzie. Dajmy jakąś taką zwykłą koszuleczkę. Nie o to chodziło. Może nie wiem. Tak? Nie wiem, jakieś takie zwykłe. O, tutaj akurat to nie jest ważne, nie? No dobra, do spania też w sumie jakoś bardzo się nie zastanawiam, ale tutaj wygląda, że jakiś kelner, chłopie. Dajmy tutaj zapinanie na guziki.
Patrzcie. Ej, patrzcie, taka biała. Czekajcie, gdzieś tutaj, o. Ej, kozak taka. Ej, patrzcie, ej, kozacka ta bluza. Ej, weźcie, czekajcie, weźmy, zobaczmy, jakie to będzie różowe. Albo fioletowe, ej, fioletowy kozak, albo różowe, różowe git. Tutaj wygląda jak nie, w sumie tutaj git. Dobra, bierzemy coś takiego. I do tego spodenki, nie no, spodnie mogą zostać, okej. No i tutaj też takie. Dobra, co do naszego sima, co nam będzie jeszcze potrzebne? Na pewno chcemy, aby on był, tak mi się wydaje, że fajnie by było, gdyby był pisarzem, nie? No, wydaje mi się, że nawet spoko. Potem ja bym chciał, aby on nie był ponury, czyli damy wesołego. I tutaj od razu nam się konfliktuje to. I dajmy może aktywnego. No to nie będzie głupi pomysł, ale w sumie moglibyśmy też dać mula książkowego. A może nie, może po prostu aktywnego. No szczerze mówiąc nie wiem. Dobra, nazwijmy go może Jakub, nazwisko Kula. Jakub Kula. 13. Kula 13 dodajemy. 13, nie no. Kepcio KC. Więc w sumie no to wszystko, ale dajmy na to, żeby on tam wyszedł. O tak. Słuchajcie, ogólnie to ja sam zdecydowałam sobie. Kula, dawaj. Że słabo trochę, nie? Jak się ma jakby kody, nie? Na przykład, no wiecie, każdy zna kod Motherlody, tak? On wam dodaje 50 tysięcy simeleonów. Ale właśnie ja tak sobie ostatnio gram bez tego i to jest naprawdę spoko, bo nawet to granie wychodzi. Nie jest tak źle. Dobra. A pokażmy, gdzie my możemy zamieszkać. No ten domek. Jedna sypialnia, okej, jedna sypialnia, jedna łazienka. Który jest tańszy, jakbym mógł się spytać? Ten. A ten jest mniejszy, co nie? 20 na 15. Nie, to tak samo. To czemu ten jest droższy? A może ogólnie do... O, dobra, już chyba wiem. Dobra, wejdźmy do tego. Wyposażone. My i tak sobie potem posprzedajemy. Słuchajcie. Ogólnie ja nienawidzę budować. Nienawidzę budować. Po prostu. Nienawidzę w Simsach budować. Nie wiem, czy też tak macie, że nienawidzicie budować, ale ja nienawidzę budować, wręcz powiem. Czekajcie, bo obraz mi zniknął i się boję, że... O, okej, widzicie obraz? To super. Dobra. No dobra, no to idziemy inaczej. Nie, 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 nie. My najpierw tutaj robimy dzisiaj przeprowadzkę taką podstawową. Na pewno już widzę, co mi się nie podoba. Nie wiem, po co to sprzedajemy od razu. Oj. Jezus, weszło mi w OBS-a. Ej, a jakby... Nie, dobra, wiecie co, po prostu usuńmy cały ten dom, nie? Znaczy te rzeczy tutaj.
Żeby potem umiał zrobić podłogę, nie? Czekajcie, dobra. I teraz wejdźmy już tak. Mogliśmy sobie dać niewyposażone, nie pomyślałam sobie trochę. No dobra, ale niech już będzie. I lampa, dobra. Drzwi niech zostaną. No i dobra. I może zacznijmy od podłogi. Po prostu od podłogi. Taka podłoga myślę, że była spoko. Czy ona jest czarna? Nie, dobra. Ona jest taka brązowiutka, no i super. Dobra, widać gdzie... O, okej. I tutaj w łazience też już jest, okej. No i zrobiliśmy już tak naprawdę podłogę. No, mamy na pewno progres. Nie, no dobra, ale nie wiem, ja zacznę może od łazienki. Łazienka. No to na pewno ubikacja. Może nowoczesna ulga. Ja nie wiem w sumie, jakby te nazwy czasami tutaj dobijają, ale wiecie co, bierzemy prysznic. Jakiś taki podstawowy, o właśnie. O. I oczywiście zlew. Też taki podstawowy. Obok ubikacji mamy kuchnia. Kuchenka, podstawa. Myślę, że taka kuchcik pro będzie super. Szafki, no to też jest podstawa. Dajmy może taki. Ok, i potrzeba taką, żeby to głupio nie wyglądało. Hop. I teraz dajmy sobie tutaj po prostu lodówkę. Okej, jest super, nie? I jeszcze tylko alarm. Aha, no w sumie zlew jeszcze potrzeba. No dobra. Zlew szybko tutaj, pyk. No i alarm, jakby się nam coś zalewało, nie? Nad kuchenką zawsze. Tak to jest nad kuchenką? No trochę bardziej może. O, dobra. No i oczywiście teraz robimy sobie jadalnię. Jadalnię ogólnie to bym chciała mieć bardzo ładną. Jadalnia ogólnie to jest taka, wiecie, podstawa, nie? Może takie średniowieczne coś tam coś. I do tego takie czarne, o właśnie, takie czarne krzesła. Z dwóch stron. Myślę, że by było super. Dobra. Przejdźmy teraz do jego sypialni. No i oczywiście musi być jakieś, no, musi być jakieś wygodne łóżko, nie? No po prostu musi być. Myślę, że takie za 2000. Wiem, bardzo drogie, ale no nie da się inaczej, nie? Ej, nie pamiętam, co było tutaj. Bo coś tam było, ale ja nie pamiętam co.
Dobra, jak nie pamiętamy co, to możemy po prostu spusujemy na hajs. No to jest dobry. To jest bardzo dobry pomysł. Nie pamiętam, co to było. No łazienka, kuchnia. Tam chyba był drugi pokój. No, tak mi się wydaje, że tam było coś tam. No dobra, w sumie nieważne. No i oczywiście jeszcze idziemy zrobić mu jego stanowisko, bo on będzie pisarzem. Nie? Takie nietypowe trochę, no ale chciałbym, żeby on był pisarzem, bo pisarze wtedy tutaj dużo zarabiają, tylko trzeba ogarniętego mieć tego pisarza. Dobra, mamy jeszcze 500 zł. No i wydajmy to na takie, nie wiem, rzeczy dekoracyjne, na przykład takie jak, no, lampę na przykład przy łóżku. A bardziej lampa. Wydaje mi się, o właśnie, tutaj jest. I ja bym chciał, aby takie były około 4 lampy może, no tutaj tak, żeby oświetlały, nie? Dobra. No i dajmy teraz jakieś dekoracje może. Świeże algi, no to takie... Co to, mi chodziło o inne dekoracje. O, na przykład taka wisząca flaga jakaś gdzieś tam. Jakiś pniak. O, może nawet jakiś... Oha, myślałam, że będzie jakiś obraz. No i mamy obraz. No, na przykład coś takiego tutaj przy komputerze. No, i myślę, że to jest nawet spoko rzecz, no. Wiecie, nie ma sobie co tutaj więcej gadać. Tutaj dajmy mu takie krzesełko. Aha, no już pieniędzy nie mamy. No i dobra. I teraz pytanie, co zrobić? No właśnie, ja sam nie wiem, co zrobić, ale widzicie, właśnie to jest to, że oni zawsze idą grać w jakieś simowie na zawsze, a my nadamy mu książkę gatunku dla dzieci. I na ten odcinek to było w sumie wszystko. Był to bardzo krótki odcinek, bo tylko zrobiliśmy tego sima tak naprawdę. No ale chciałbym kontynuować tą serię w najbliższych dniach ogólnie. Chciałbym, żeby ta seria potrwała trochę długo, bo w Simsy gram też trochę długo i myślę, że fajnie by było, nie wiem, no po prostu pograć trochę z wami, nie? Żebyście też zobaczyli, jak to wygląda. Dobra, słuchajcie. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli wytrwaliście do końca, napiszcie w komentarzu Simsy. No i dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. No i do zobaczenia.